Siemaneczko, witam serdecznie na swoim kanale, Rybaszenko z tej strony. Na wstępie zacznę od tego, że kto jeszcze nie subskrybuje kanału, oczywiście zapraszam do subskrypcji, jeśli będziecie chcieli więcej tego typu filmów o akwarystyce oglądać na moim kanale. Bardzo mi będzie miło z tego powodu. Do stałych bywalców yy, prośba o łapki w górę, udostępnianie, komentarze, na które zawsze staram się odpowiedzieć. No i pomijając wstęp, yy, zbiornik mój dalej prezentuje się yy, w dobrej kondycji. Nic się nie psuje, yy, rybki najedzone. Dzisiaj miałem akurat dzień urlopu. Yy, to sobie je z rana nakarmiłem, zjadły sobie yy, troszeczkę rybek. No tak to cały czas stabilnie i coraz więcej w ostatnim czasie. Zaczynam rozkminiać nad większym zbiornikiem. Na razie mam w planach ten z Diversy dziewięćset sześćdziesiąt litrów, czyli dwieście czterdzieści litrów brutto więcej niż mam teraz. Może to nie jest jakiś kolosalny przeskok, no ale jednak te obawy, kurczę, przed tym stropem dalej pozostają. Tylko nie wiem właśnie, czy wybrać dalej tą Diversę, którą mam w tym momencie, bo chciałbym wtedy postawić zbiornik na przeciwległej ścianie, zmienić troszeczkę ustawienie. I nie wiem właśnie, czy, czy te półki z Diversy będą ok, bo teraz mam to miejsce robocze za zbiornikiem. Może mi się uda to uchwycić, chociaż wielokrotnie już to pokazywałem, że tu mam przestrzeń, że wejdzie mi cały Hypermax. No i mam tutaj jakieś czterdzieści pięćdziesiąt centymetrów od, oddalono od ściany. Z drugiej strony chciałbym tego na pewno uniknąć i nie mieć tak zbliżonego, oddalonego akwarium od ściany, tylko jak najbliżej rogu jednego, drugiego. Coś takiego jak tutaj, nie? Taka mała przestrzeń, żeby była. I tak samo od tyłu na węże tylko i wyłącznie w sumie. Z jakimś delikatnym przesmykiem, żeby rękę włożyć. No bo jednak to zabiera trochę powierzchni pokoju, to nie jest jakiś ogromny pokój. I nie wiem po prostu, czy nie kupić samego szkła yy, jakiegoś na wymiar, albo jakiegoś standardowego, co mi było łatwo pokrywę do niego dobrać. Yy, I postawić zbiornika na stelażu stalowym. Yy, no bo wtedy bym mógł bez problemu schować filtrację i wszystko zabudowane po prostu na stabilnym stelażu.
Ale nie wiem, jak to w sumie jeszcze ugryźć. Nie robiłem sobie żadnego koszto- kosztorysu. Te zestawy Diversa mają właśnie to fajnego w sobie, że, że przyjeżdża wszystko gotowe, skręca się, stawia się i się startuje ze zbiornikiem. A w takich niegotowych, no to zdecydowanie jest więcej kompletacji. Muszę sobie dobierać, no właśnie ten stelaż albo prywatnie u jakiegoś spawacza, który mi to zrobi naprawdę konkretnie, albo zlecić to firmie, która typowo się zajmuje takimi stelażami. Ale wtedy cena jest zdecydowanie dwu- albo trzykrotnie wyższa niż, niż jakby mi to znajomy spawacz zrobił. No ale, ale nie wiem, kurczę, no to jest jeszcze tak czy siak odległy problem, nie problem, odległe marzenie i odległe rozkminy, no ale coraz więcej tych zalążków takich myślowych u mnie się pojawia w głowie, że jednak ten zbiornik przydałby się zdecydowanie większy. No bo jakby nie patrzeć, no to te ryby coraz większe. Obsady raczej nie chcę zmieniać, chcę zostać przy obsadzie ryb mięsożernych. To mnie jakoś kręci w ostatnim czasie, podoba mi się to. No a kiedyś nawet jakbym, jakby mi się to już znudziło, jakbym przeszedł na coś innego, no to większy zbiornik, więcej możliwości. Fakt faktem więcej zdecydowanie pracy. No ale przeskok te dwieście czterdzieści litrów w górę, to wydaje mi się, że już dużej różnicy nie będzie robić. Co innego jakbym stawił szkiełko trzy metry długie, nie? Bo te dziewięćset sześćdziesiąt litrówki są chyba zbliżonych rozmiarów jak ta siedemset dwadzieścia litrów, czyli dwa metry długi, bodajże na sześćdziesiąt, nie, na osiemdziesiąt chyba szeroki, chyba siedemdziesiąt wysoki. Hmm, czy sześćdziesiąt wysoki, nie wiem, nie pamiętam tych obliczeń. Hmm, no ale coś takiego mam w planach postawić, albo coś zdecydowanie większego i dłuższego, nie wiem. To na razie jest bujanie w obłokach, tak jak mówię. A co do mojej aktualnej szklaneczki, no to <laughs> nie wiem co mówić, kurczę, nic się tu nie dzieje, cisza, spokój. Nalot na szybie brudny się zrobił, pasowałoby przetrzeć te szyby, nawet mi się nie chce, bo, bo byłem ostatnio na wyjazdach, na delegacji parodniowej, więc, więc mało czasu było na zbiornik. Taka specyfika mojej pracy. Dziś i jutro mam taki bardziej luźny dzień. Jutro wyjdę na pewno normalnie z pracy o piętnastej, znaczy takie są plany. Więc pewnie wyczyszczę sobie prefiltr, zrobię podmianę w tym mniejszym akwarium. No i, i tu może wytrę szyby, nie wiem, czy mi się będzie chciało.
Miałem robić te akwaria, serwis tego zbiornika temu gościowi spod Krakowa. No ale nie wiem, może niektórzy już z Was zobaczyli w komentarzach, że jednak nie da się z chłopakiem dogadać. A szkoda, bo wydaje mi się, że fajny zbiornik zrobiłem. Z jego wiedzą niestety, jeśli sobie nie ogarnie jakiegoś serwisu, no to, no to praca pójdzie na marne, no ale cóż. Jego wybór. Yy, rozeszliśmy się chyba tak trochę na spiętych emocjach. No ale cóż, no nie zawsze da się jakoś fajnie dogadać, trudno. Niech mu się tam darzy, źle mu nie życzę, ale nie mam zamiaru mu serwisować tego akwarium więcej. Mm, bo taki był zamysł, że stawiam mu zbiornik, cenę i tak przez to dałem niższą, którą miałem dać na początku, jeśli bym nie robił serwisów. W ogóle jeśli bym mu nie robił serwisów, to nie, nie startowałbym mu z tym akwarium, no bo założenie było takie, że on sam mi zaproponował daną kwotę za, za serwisy, no i to był punkt zaczepny przez to, aby mu zrobić start tego, restart całego zbiornika. Jakby nie to, to pewnie bym mu tego restartu nie zrobił. No ale zrobiłem, serwisów mu robić nie będę, trudno. Dwie rybki, które mam od niego, to są te pielęgnice niebieskołuskie. Ale one u mnie cały czas, kurczę, są skitrane, nie wypływają na pełne wody, cały czas wystraszone. Siedzą pomiędzy tymi, tym korzeniem. Piękne są. To nie jest ta odmiana, która mi się najbardziej podoba, czyli ta standardowa pielęgnica niebieskołuska. No ale te są coś, kurczę, ewidentnie pochowane, zestresowane. No i siedzą sobie tu biedulki cały czas w jednym miejscu. Mało wypływają. Pokarm przyjmują, ale drobny, no bo mają mniejsze pyski i są chyba nie nauczone jeść tak mięsa jak reszta mojej obsady. I te to widzicie, tylko wstałem pod zbiornik, to od razu by znowu coś wszamały, ale nie, już dzisiaj nie dostaną. Te myślę, że się z czasem ogarną, że będą bardziej wypływać. Przecież coś jeść na pewno jedzą, no bo brzuszki mają w miarę pełne. Fajne te rybki, no ale mało się niestety u mnie poruszają po zbiorniku. Może są zaganiane przez inne osobniki, nie wiem. Sum płaskopyski rośnie fajnie, ale on jest mega spokojny. Niekiedy mu właśnie podrzucę większy kawałek rybki innej. Nie złapało ostrości. O, jaka piękna brudna szyba. <laughs> Rzucę mu pod pysk, bo to jest mega leń, on w nocy głównie buszuje. W ciągu dnia cały czas siedzi w tym jednym miejscu. Reszta ryb zwinnie sobie tutaj buszuje po całym zbiorniku. No ale bez jakichś większych ekscesów. No, to jest już pełna stabilizacja tego zbiornika, dojrzał sobie pięknie. Niekiedy jak przesadzę z karmą właśnie, no to parę dni później wychodzą takie białe naloty na szybach, no ale to nie jest żaden problem. Jak zmniejszyłem oświetlenie w tym zbiorniku, świecę głównie jedną świetlówką, no to jest mniejsza ilość glonów na, na tej kryptokorynie. Tu jest stary liść, na którym jeszcze jest dużo tego osadu, ale to było przez światło, zbyt dużo światła, zero nawozów, no i glony sobie rosły. Odkąd zmniejszyłem intensywność oświetlenia, przede wszystkim świecę głównie z jednej świetlówki, tylko tej kolor, plant, czy zwał ją jak zwał z diversy, no to widzę poprawę zdecydowaną. Czas oświetlania jest krótszy, a dwa, no to jest tylko jedna świetlówka. No i tych glonów nie ma tyle. Reszta roślin w tym zbiorniku niestety nie jest w jakiejś dobrej kondycji, no bo tak jak mówię, ja tutaj nie leję nic. Na tych kryptokorynach robią się dziury, ewidentnie brak jakichś mikroelementów czy makroelementów. No ale całkowicie mi to nie przeszkadza. Tutaj ryby mają grać pierwsze skrzypce, ryby delikatnie pobierać nadwyżki związków z wody. Więc, więc w sumie jest ok. No i co tu się jeszcze dzieje? Nic się nie dzieje. Wężogłów sobie pływa w tym swoim rewirku. Nie wiem, gdzie on teraz jest. Gdzieś tam pewnie skitrany jest z tyłu. Tam sobie siedzi, ale nie zobaczycie go może z tej strony też nie. Osadu trochę jest na dnie, więc pasuje odmulić. Ktoś mnie ostatnio pytał, jak odmulam ten piasek. Biorę zwykły odmulacz za chyba siedem pięćdziesiąt. Najtańszy taki z niebieską pompką. Na pewno każdy z Was go kojarzy. Wkładam ten odmulacz, znaczy przykładam do dna, zbieram ten syf. Część piachu na pewno zostanie wessana do tego wiaderka, czy tam gdzie akurat zbieram ten syf. Ale przy takiej ilości piasku, którą tutaj mam, całkowicie się tym nie przejmuję, bo, no bo jest go dużo. Tutaj chyba było wsypane siedemdziesiąt pięć kilo na taką powierzchnię dna, no to jest to aż nadto. Więc jak wybieram trochę tego piasku, to, to żadna strata dla mnie tak naprawdę. Oczywiście nie gmeram tym odmulaczem do samej szyby dolnej, Znaczy tu nawet chyba nie ma szyby na dole położonej, tylko na szybie jest jeszcze warstwa cienkiego styropianu na ochronę przed kamieniami. To no nie gmeram w nim tak głęboko, nie? No bo tak to by zdecydowanie więcej tego wyszło i zostało pos- yy, wyssane. Tylko z wierzchu po prostu lecę sobie i zbieram ten taki główny osad, skupek rybek, yy, jakieś resztki roślin czy coś. I w ten sposób sobie odmulam. Yy, Nie robię tego każdorazowo przy podmianie wody, tylko, tylko jak mi się zachce, jak widzę, że jest za bardzo brudno. Ostatnio tego nie robiłem, to właśnie teraz przy tej podmianie na pewno będę musiał to zrobić. Może tą podmianę strzelę jutro tak samo przy okazji robienia podmiany w tej siedemdziesięciodwulitrówce. Albo dopiero w weekend. Chociaż w weekend będę pra- w pracy i to cała sobota mnie raczej nie będzie, więc nie wiem, albo w niedzielę, albo jutro tak naprawdę będę musiał to strzelić. Mm. No i więcej co? No nic się tu nie dzieje, naprawdę, no jest spokój, cisza, fajnie, mnie to cieszy, nie mam za bardzo o czym nagrywać tych filmów, ale, ale jest tu pełna, pełna stabilność, fajnie, zadowolony naprawdę jestem z kondycji tego akwarium, bo, bo rybki żyją w symbiozie, jedzą, nie chorują, żadnych, nie wiem, pasożytów nie mają, tylko martwią mnie te dwie niebieskołuskie w tej Electric Blue odmianie. No bo jednak one są cały czas skitrane. Nie wiem, czy on miał je z jakimiś pasożytami, czy nie. No ale nie pływają, jak widzicie, no przez cały film, który trwa już tam prawie piętnaście minut, to siedzą cały czas w jednym miejscu, nie wypływają na pełne wody. Może pasożyty, może, może stres, nie wiem, nie mam pojęcia. Jak na razie sobie tam siedzą. Niech siedzą. Arowanka rośnie. Dobrze jest, nie ma co psuć. Yy, jeszcze co, no to odkąd nie ma tego mojego Red Terrora drugiej sztuki, który pływa sobie tutaj jeden. No to ta diamentowa całkowicie się uspokoiła, nie atakuje innych ryb, nie podchodzi do tarła, więc bardzo według mnie dobrą decyzją było oddanie tego jednego Red Terror. Ona fakt faktem cały czas notorycznie podchodziła do tarła z tamtą drugą. Mm, ikrę parę razy chyba złożyły, no ale nic z tej ikry nie wychodziło. Demolowały mi zbiornik, bo cały czas przekopywały dno. Dlatego więcej było minusów tego trzymania tej rybki niż plusów. A teraz pełen spokój, luz. Dobrze jest, nie ma co psuć.
No i co? No i chyba tyle, kurczę. Jutro ta, tak jak mówię, może strzelę tu podmianę. W tamtym zbiorniku na pewno. Tam mi troszeczkę glony zaczęły ustępować. Może jutro nagram tak samo film na tamtym zbiorniku, jak będę mieć chwilę. No i co, nie przedłużając, ponawiam prośbę o subskrypcję, udostępnianie łapki w górę, komentarze. No i dziękuję ślicznie za uwagę oraz do następnego. Piąteczka, cześć!